Witam, witam bardzo serdecznie na stronie, jaką jest G G Drop, nasza ulubiona strona. Kochani, i z ulubioną stroną idzie jedno, ulubiony kod szesnaście dam, jedenaście procent od depozytu oraz możliwość zakręcenia takim super pięknym kołem fortuny. Także kochani, nie przedłużając, nie przedłużając, zaczniemy sobie od e, otwierania jakichś e, skrzynek. Zabrali nam e, naszą ulubioną skrzynkę Ice, jedna z takich e, lepszych moich ulubionych skrzyneczek. E, może za siedemnaście dolarków e, dropniemy sobie takie dwadzieścia dwa, ok. Teraz otworzymy to powoli, bo ja liczę tu generalnie, kochani, na kosę, bo jest szansa na trafienia właśnie tego. Aj, jakby... Co stań... Nie, no jakby dało te rękawiczki, kochani, to jesteśmy zrobieni. Okej, jedenaście dolarów, nie mamy dużo straty. A coś wyczuwam tutaj tego e, złotego skinka, złotego skinka. Okej. No nie za dobrze, czternaście dolarów. Ostatni raz, ostatni raz, kochani. Zakręcimy sobie. sześć, trzy, pyk. Aj, oj, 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 jakby spadł. Nie, no to jest kusicielka, typowa kusicielka, okej. Zakręćmy więc jeszcze raz, ostatni, to już naprawdę ostatni, kochani. <coughs> O nie, tutaj, tutaj to nam pozabierała i się nie bała. dwanaście dolarów, kochani. Co to jest za skrzynka? Twist. Też jakaś nowa, otworzymy pięć razy. trzy dolarki za takie otwarcie, także nie jest to za dużo. Pyk, pyk, y, pyk, y, pyk i pyk. Okej, mamy tutaj szansę trafić coś fajnego. A, chciałem otworzyć pięć jeszcze raz. Jakieś czerwone skiny są tu do trafienia, tak? Ale dostajemy jakieś ochłapy, dostajemy jakieś ochłapy, kochani. Także może przejdziemy do bitewki. Do bitewki, kochani, przejdziemy. A jakiej? Na trzech, kochani, bo ostatnio na czterech nam nie siadały. Ale teraz pokażemy, że na trzech siądzie. trzy razy trzy to dziewięć, pięknie. Pyk. Bot yy, Xavery oraz yy, bot Clown Power. Lecimy z nimi, no lecimy sztywniutko, kochani, musimy im pokazać, gdzie jest ich miejsce. Także, kochani, spokojnie przechodzimy do tej bitwy. Oczekujemy noża po lewej stronie, tak? Oczekujemy noża po lewej stronie. Ten dostaje na start za tysiąc pięćset dolarów rękawiczki. Pani nie chce mówić, ale chyba ta strona pokazała, że na samym starcie możemy przegrać wszystko, nie? tysiąc pięćset dolarów rękawiczki, kochani. Co to, co to jest w ogóle za drop? Co to jest w ogóle za drop, kochani? Z pierwszej skrzynki tak ose trafia tysiąc pięćset dolarów.
To jest w ogóle już nieistotne, co my trafiamy, bo on ma tysiąc pięćset dolarów, chyba że trafimy coś naprawdę mocarnego, w co śmiem powątpiewać, tak? Śmiem powątpiewać. tysiąc pięćset dolarów to chyba by był najlepszy drop w historii tego kanału, kochani, a zgarnia go Clown Power, tak? Clown Power. Eee, pff, śmieszne to jest. Śmieszne to jest, śmiech na sali. No nie mamy go w ogóle jak dołączyć, dogonić, tak? To, to po prostu no zeżarło. Zeżarło balansik, tak? Mam jeszcze sto osiemdziesiąt pięć, więc kochani musimy zagrać dosyć bezpiecznie. Okej, no przegraliśmy. Przegraliśmy z Kretesem, ale robię jeszcze raz tą bitwę, bo to się tak nie może skończyć. Yy, siedemnaście, szesnaście i piętnaście, ale zanim to, to przypomnę wam o kodzie. szesnaście dam, jedenaście procent od depozytu oraz możliwość zakręcenia takim super kołem z bonusami, kochani. Yy, także yy, nie mam tutaj tej bitwy, muszę ją stworzyć jeszcze, jeszcze raz. Ale spokojnie, nie skrzynki jest, tylko te trzy, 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 trzydzieści dwa dolarki, kochani, za takie otwarcie. A możemy zgarnąć no tysiąc pięćset, jak nam pokazali, tak? Także, kochani, myślę, że jest to godne ryzyka, <coughs> które podejmujemy. I fajnie by też było wygrać w końcu jakąś bitwę, bo dawno, dawno temu tego nie uraczyliśmy, kochani. Także yy, teraz by był naprawdę fajny, fajny tutaj plan, żeby tutaj yy, nam po prostu dali tą yy, przewagę. trzydzieści trzy dolary, jest bardzo dobrze, kochani. Wychodzimy bardzo, bardzo, yy, ale to bardzo na prowadzenie. Okej. Mm. Okej. sto pięćdziesiąt dolarów trafia z nóż, no nie, nie wierzę, kochani, te skrzynki nas nienawidzą, naprawdę. Chciałbym coś dostać, żebyśmy zwyciężyli, ale kochani się nie da, no dostają noże, dostają po prostu wszystko, to, to, to jest po prostu niedorzeczne, kochani, nie? To jest niedorzeczne, no co my, co my możemy na to poradzić, tak? No nic, w ostatniej dostajemy nic, on dostaje sto siedemdziesiąt pięć dolarów. Nie, kochani, wkurzyłem się teraz, wkurzyłem się. Ile my tych bitw możemy przegrywać? Robię bitwę za sto pięćdziesiąt dolarów i mnie to nic nie obchodzi, nie? Nie ma tutaj niestety skrzynki za sto pięćdziesiąt. Fajnie jakby była jakaś za czterdzieści pięć, no ale jest skrzynka Agent, jest skrzynka Black and White i wchodzimy w to na serio. Jeden na jeden rozstrzygamy to z Ksawerem, no i Ksawery oddajesz nam kwity, które nam ukradłeś, tak? Kochani, to jest pochopny wniosek, ale no tak musi być po prostu. Dawaj mi tu za stówkę. Pyk, fajnie, trzydzieści sześć. I teraz masz tutaj mi dać y, przewagę, tak? Masz mi tutaj dać y, przewagę, fajnie.
Okej, no i to jest to, to jest to. Tego potrzebowaliśmy, kochani. I tak mo- możemy zakończyć odcinek. dwieście dolarów zgarnięte, kochani. Zaryzykowaliśmy troszeczkę więcej, co mi się nie podoba. Ale yy, koniec końców na tym odcinku zarobiliśmy. Yy, nie pamiętam, jakie było saldo początkowe, ale myślę, że troszeczkę mniejsze. Także odrobiliśmy i jesteśmy na zero, kochani, nie? Także trzeba tutaj podejmować, kochani, ryzyczko. Trzeba podejmować ryzyczko. I może, kochani, następny odcinek zaczniemy all-inem. Co wy na to? Myślę, że wy na to jak na lato. A więc wyczekujcie następnego odcinka. Ja was żegnam z kodem szesnaście, dam jedenaście procent depozytu oraz możliwość zakręcenia kołem. Trzymajcie się, elo!